Przed nami bardzo ważny mecz z Lechem Poznań. No i za chwilę już kończymy tą rundę jesienną, być może ostatnią przy Bukowej, tego jeszcze nie wiemy, późniejszym meczem z Lechią, o nim oczywiście będzie za tydzień, a dzisiaj oprócz Lecha, no to na pewno warto wspomnieć o hokeistach i ich niesamowitej walce w Danii, która zakończyła się sukcesem. Tyle będzie w tym vlogu informacji. Kwestia o Lechu, na pewno na starcie zapraszam do przeczytania wywiadu z przedstawicielem kibiców, właścicielem jednej ze stron dotyczących Lecha Poznań. Przeprowadził go Marek, na pewno będziecie mogli z drugiej strony przeczytać, co oni sądzą o meczu z nami. Była też tam poruszona kwestia byłych zawodników Lecha, którzy byli oszlifowani w Gieksie i dzięki graniu w Gieksie mogli wyjść nawet i za granicę, a niektórzy, tak jak Antek Kozubal, być liderami swojego zespołu w tym sezonie, no zespołu, który prezentuje się wręcz wybornie. Oczywiście kilka wpadek Lechowi się zdarzyło, ale generalnie ostatnie zwycięstwo z Legią pięć do dwóch, pamiętając nasz mecz z Legią, sugeruje nam, że tutaj będzie to dla nas bardzo trudne spotkanie, być może najtrudniejsze w tym, w tej rundzie, ale wiemy, że to spotkanie z Cracovią również miało być bardzo trudne i takie było, ale je wygraliśmy. Także tutaj nie ma co skazywać nas na pożarcie, porażkę i na pewną przegraną. Oczywiście Lech ma wielu kapitalnych zawodników, na pewno będziemy zwracać uwagę na to, jak grają, ale no zawsze jest szansa wygrać. Stadion w Poznaniu bardzo fajny, wybiera się na niego dwa tysiące osób i myślę, że to będzie kolejny najazd żółtej fali, tak jak to było w Warszawie, i również kibice Gieksy zaprezentują się z jak najlepszej strony, dopingując swoją drużynę. O tym jesteśmy w zasadzie przekonani. Trzymamy kciuki za Gieksę w Poznaniu i mamy nadzieję, że zakończy się ten szpital w drużynie, czyli ta masa kontuzji, no bo to, że Zrelaka już nie zobaczymy w tej rundzie i nie wiadomo, w którym momencie na wiosnę wróci, to już niestety wiemy. Jeszcze ta kontuzja taka pechowa w sytuacji, w której Zrelak dostaje piłkę, jest dobra okazja do strzelenia bramki, on daje strzał z pierwszej i doznaje takiej ciężkiej kontuzji. Bardzo przykra ta sytuacja. Na pewno też zagwozdka dla dyrektora, co zrobić w okienku zimowym, bo jakieś oczywiście e, wsparcie by się na pewno przydało. Także zobaczymy, co w Poznaniu. Oczywiście zapraszam Was na wyjazd. Jeżeli nie udało Wam się zapisać na listę, to przed telewizory i dopingujmy Gieksę w tym spotkaniu. A kwestia hokeistów i wyjazdu do Aalborga, no było tam z dwieście trzysta osób jak nic. Jeżeli ktoś śledził relacje, drużyna Gieksy prezentowała się bardzo dobrze na lodzie. Wydaje mi się, że we wszystkich trzech spotkaniach, chociaż w tym drugim, no brakło trochę szczęścia i brakło takiej takiej, nie wiem, to często takie frazesy pazerności, może czasem odwagi, no i standardowo łatwo to powiedzieć też w hokeju szczęścia, no bo tam już decydują czasem milimetry o tym, czy zdobędziemy bramkę, czy nie. W każdym razie ten drugi mecz przegrany, tam było trochę dodatkowych emocji między obema drużynami na lodzie wrzało. Wrzało. To nie jest najlepsze słowo w moim repertuarze, ale nie będę tego poprawiał. W każdym razie zawodnicy nie pałali do siebie miłością podczas tego spotkania. Grali bardzo twardo, twardy hokej, męski hokej i fajnie się to oglądało. A ten mecz trzeci, gdzie ja sam powiedziałem, że to jest w kategoriach cudu, że wygramy z gospodarzem, który jest faworytem tej grupy, a my wygrywamy z nimi tymi trzema bramkami, które potrzebujemy, no i tam ta atmosfera to było coś pięknego. Ja myślę, że każdy z fanów, który odwiedził Aalborg, to zapamięta to do końca swojego życia. I myślę, że zawodnicy również zasłużyli, bo zostawili kawał serca w tym trzecim meczu, po prostu walcząc do ostatniej kropli potu i krwi. Tak patrząc na sytuację Vartinena, no niesamowita sprawa, no gość ma rozcięte, rozciętą brodę chyba, czy, czy szczękę, w każdym razie no on się rwie, nawet nie, nie kończą mu jeszcze tego opatrywać, on już się rwie do grania, do wejścia na lód, także to jest nagroda za to zostawione serce na lodzie, nagroda dla y, hokeistów, że będą w stanie grać w finale, no i nagroda dla kibiców, że w styczniu szykuje się kolejny piękny wyjazd za hokejową drużyną. Także to tyle w tym vlogu, a oczywiście wstępnie również zapraszam na Spodek Super Cup, który już został zapowiedziany, a jeszcze o nim we vlogu nie wspominałem. Także teraz wspominam. Zacznijcie obserwować profile Spodek Super Cup i powoli kupujcie bilety.